Porozmawiajmy teraz zupełnie o czymś innym. Już wiecie, na czym chcecie grać w segmencie sprzętu, więc teraz przejdźmy do tego drugiego, bardzo ważnego kroku, czyli wyboru nie tyle gry, co konkretnego podgatunku, jaki ta gałąź rozgrywki ma do zaoferowania. Tak jak w przypadku filmów, książek, komiksów i tym podobnych, tak i w bijatykach istnieje coś więcej niż stwierdzenie, że hej, Tekken i Street Fighter to dokładnie to samo. W końcu tu i tu bijesz się z przeciwnikiem i nic poza tym. Niby można by się z tym zgodzić, ale tylko wtedy, kiedy zapominamy o uznawaniu podgatunków. W końcu taki Skyrim, Persona albo Demon's Souls to też gry R P G, ale po bliższej inspekcji można zauważyć, że mają pewne wyróżniające je podejścia do mechanik, rozgrywki albo chociaż konstrukcji świata. Z bijatykami jest dokładnie tak samo, więc teraz pora na odrobinę Jaceksplainingu i wytłumaczenie wam, czemu to to niekoniecznie to samo co to. W większości przypadków, kiedy zapytałem kogoś o to, jakie zna gatunki bijatyk, to wielokrotnie padało stwierdzenie, że znam dwa gatunki, ten Street Fighterowy i Smash. Co samo w sobie nie jest do końca złym określeniem, ponieważ Street Fighter i Super Smash Bros. Są jednymi z najpopularniejszych przedstawicieli bijatyk. Czymże jednak jest ten Street Fighterowy podgatunek, o którym mówi tak wiele osób? Otóż jest to jeden z najpopularniejszych i można by rzec jedyny, który przychodzi do głowy każdemu, kiedy mówi się o bijatykach, czyli bijatyki dwa D. Jak sama nazwa wskazuje, jest to gatunek bijatyk, w którym rozgrywka odbywa się jedynie w dwóch wymiarach, co samo w sobie może wydawać się ograniczające i sugerować, że gry trójwymiarowe są lepsze, ale nic z tych rzeczy. Poza tym głównym wyróżnikiem, przeważnie w takich grach, jest, że walka odbywa się na średniej wielkości arenie, ograniczonej przez ściany, gdzie grający mają do dyspozycji po jedynie jednej postaci. Dodatkowo bijatyki dwuwymiarowe pod względem kombosów starają się bardziej skupić na kilkuuderzeniowych kombinacjach, aniżeli długich, trwających nawet po pół minutach zestawach. Można do tego dorzucić również dość frywolne podejście do grawitacji oraz ataków z powietrza. Dodatkowe paski ładowane podczas atakowania i otrzymywania obrażeń, dzięki którym możemy odpalić super dewastujące ataki lub wzmacniać te podstawowe. Oraz, jak to się ładnie mówi po angielsku, linkowanie ataków, które jest bezpośrednio połączone z kombosami.
O ile większość tego tłumaczy się sama, to chciałbym delikatnie pochylić się nad tym przerażająco brzmianym linkowaniem, które ja po prostu będę nazywał łączeniem ataków. Otóż każda postać w grze ma dostępne od kilku do kilkunastu ciosów, które posiadają różne, to nazwijmy, prędkości, w jakich są wykonywane. Dokładnie o klatkach i frame dacie będę mówił w którymś kolejnym odcinku, więc teraz upraszczam tę koncepcję do wymaganego minimum. Dzięki temu niektóre ataki mogą w bardzo ładny sposób następować po sobie i sprawiać, że przeciwnik dostaje ciągłe obrażenia. I właśnie na tym polega łączenie ataków. Kiedy uderzymy przeciwnika pewnym ciosem, mamy dość niewielkie okienko czasowe, które pozwala nam na zadanie kolejnego ciosu, który nie będzie mógł być zablokowany przez przeciwnika, co skutkuje kombosem. Jeżeli nie uda nam się wstrzelić w to okienko, to daje przeciwnikowi szansę na zablokowanie ciosu i wymierzenie nam kary. Jeżeli natomiast przeciwnik nie blokuje ciosu, tylko próbuje wcisnąć jakiś guzik, żeby zadać nam obrażenia, to wtedy wszystko zależy już od mechanik gry. Czy cios przeciwnika był szybszy od naszego, czy wolniejszy? Był swojsko zwanym reversalem, który pozwala na przerwanie kombinacji ciosów bez większego ryzyka, czy po prostu doprowadził nas do stanu anulowania łączenia kombosu. O tym jednak nie musicie teraz myśleć, ponieważ techniczne mambo jumbo będzie w przyszłości. Pamiętajcie jednak, że nie każdy cios można połączyć z każdym i będziecie bezpieczni. Najpopularniejszymi grami z gatunku bijatyk dwa D są oczywiście Street Fighter, którego oglądaliście przed chwilą, The King of Fighters, Granblue Fantasy versus. Mugen, Fatal Fury, Mortal Kombat i chociażby Injustice. Między nimi mogą być delikatne różnice mechaniczne, jak na przykład dodatkowe paski do wyrywania się z kombosów przeciwnika w Mortal Kombat albo gogi w Fighting E X Layer, ale główny zamysł praktycznie zostaje zawsze taki sam. Technicznie trzeba pamiętać, że gatunki bijatyk mogą się tak jakby łączyć, więc możecie mieć też bijatykę, która będzie teamówką i tak dalej, i tak dalej. Ale o tym trochę więcej później. Przechodząc jednak dalej, po omówieniu bijatyk dwuwymiarowych pora dorzucić coś ekstra. Ten tajemniczy składnik, który dodaje potrawie ten ciekawszy, bardziej pełny smak. Tym razem zamiast chociażby curry dorzucimy jeden wymiar i porozmawiamy chwilę o bijatykach trójwymiarowych. Dla wielu osób różnica między bijatyką dwa D a trzy D polega tylko na tym, że nagle możemy robić uniki na boki. Chociaż bardziej to wygląda jak uniki w górę i w dół ekranu, których przykładowo w Street Fighterze, Guilty Gearze albo Smashu po prostu nie ma. No i trudno by się z tym nie zgodzić, ponieważ jest to pierwsza i największa zmiana, którą dostrzeże każdy. Z takich mniej oczywistych, o których początkujący nie myślą, dopóki im się nie zwróci na nie uwagi, mamy chociażby większe skupienie na walkę naziemną, aniżeli w powietrzu.
Nie oznacza to oczywiście, że nie można atakować z wyskoku albo wybić przeciwnika do góry, żeby szybował jak adwersarze Dantego z D M C. Po prostu w tych grach bardziej chodzi o pozycjonowanie postaci i karanie przeciwnika poprzez kombinacje, które mogą na przykład wypchnąć go poza granice areny, jak w Soul Calibura, albo dociągnąć do ściany, żeby później używać jej do nabijania dodatkowych obrażeń przy kombosach, jak na przykład w Tekkenie siedem. Same zasady tworzenia kombosów są również często trochę bardziej frywolne i pozwalają na tworzenie kombinacji w dość nietypowych układach, czego normalnie w grach dwa D nie uświadczymy. Najpopularniejszymi grami z tego gatunku, w które możecie zagrać, jest Tekken, Virtua Fighter, Soul Calibur, Dead or Alive, Bloody Roar albo chociażby niektóre części Mortal Kombat. Pora na kolejnego przedstawiciela wielkiej, głównej trójki podgatunków bijatyk, czyli platformówki. Jest to jeden z bardziej fantazyjnych podgatunków, jakie tutaj zobaczycie. Nie tylko z powodu, że prezentują się całkowicie inaczej niż te dwa D i trzy D, ale dlatego, że praktycznie powstały z myślą o nieskrępowanym, imprezowym naparzaniu. Nieważne, czy ktoś miał do czynienia z grami wcześniej czy nie, i tak będzie potrafił z marszu osiągnąć jakieś wymierne efekty w tym podgatunku. Co nie oznacza, że nie oferują one żadnej większej głębi. Po prostu zamiast koncentrować się na długich kombinacjach, rozważaniu frame daty i uczeniu się reagowania na konkretny ruch w konkretny sposób, bardziej chodzi tutaj o umiejętne pozycjonowanie swojej postaci, wabienie przeciwników na brzegi areny i powstrzymywanie ich przed powracaniem na planszę. Co tak jak mówię, samo w sobie jest łatwe do zrozumienia w podstawowym formacie, ale bardzo ciężkie do pełnego opanowania. W odróżnieniu od normalnych bijatyk, w tego typu grach bardziej chodzi nie o zerowanie życia przeciwnikowi poprzez atakowanie, a jak już wspomniałem wcześniej, na wyrzucaniu ich za arenę, żeby wyzerować ich licznik dostępnych kontynuacji, powrotów na planszę czy tam żyć. Największym tytułem w tym podgatunku i w sumie tym, który wręcz spopularyzował ten styl zabawy, jest Super Smash Bros. Poza nim macie dostępne też chociażby Brawlhalla, PlayStation All Stars Battle Royale, Multiversus oraz Nickelodeon All Stars. No dobra, obstawiam, że do tej pory wszystko jest w miarę jasne, więc pora przejść do ostatniej dwójki, jaką mam do zaprezentowania. Będzie to wymagało trochę więcej skupienia od was, ponieważ będziecie otrzymywać delikatnie sprzeczne sygnały Ale kiedy już załapiecie, o co chodzi, to będziecie potrafili rozróżnić rodzaje bijatyk, nawet jeżeli ktoś obudzi was w środku nocy, przystawi broń do głowy i zapyta, co to za gatunek mordoklepki. Panie i panowie, to co właśnie widzicie na ekranach swoich telewizorów, monitorów, telefonów lub innych lodówek, to animówki, anime fightery lub air dashery. Ten podgatunek często maskuje się pod postacią innych, jednak ma pewne wyróżniające go mechaniki, które sprawiają, że takie Guilty Gear albo Persona cztery Arena Ultimax to nie jest do końca to samo co Street Fighter. Animówki występują w każdym rodzaju. Mamy takie dwuwymiarowe, trójwymiarowe, drużynowe albo chociażby arenowe. Przy czym pomimo, że nazwa sugeruje, iż animówka powinna być oparta na jakiejś marce z kraju kwitnącej wiśni, która przeskoczyła z kart mangi na ekran telewizorów, żeby później dostać własną adaptację grową, to niekoniecznie tak jest. Istnieje sporo anime fighterów, które najpierw powstały jako gry, a później dopiero dorobiono do nich całą resztę, czy to mang, anime, albo nowelek poszerzających uniwersum. Anime fightery są też grami, które potrafią być albo super proste i wymagać jedynie maszowania jednego guzika na zmianę z drugim, albo bardziej skomplikowane niż bijatyki dwa D i trzy D razem wzięte. Potrafią one posiadać kombosy składające się nawet z ciągu ponad dwudziestu ciosów, co może przywodzić na myśl gry drużynowe. Tutaj jednak całe te ogromne kombinacje wymagają bardzo często piekielnie dokładnego timingu. Dorzućcie do tego też fakt, że często te kombinacje wymagają anulowania ciosów w inny cios. Działa to podobnie do linkowania, z tą różnicą, że przerywamy animację ciosu, żeby wykonać inne uderzenie. Często spotkałem się też ze stwierdzeniem, że im bardziej siedzimy w jakimś uniwersum, dla przykładu niech to będzie Naruto, tym łatwiej będzie nam zrozumieć, na jakich zasadach działa gra. O ile oczywiście to, co prezentowane w anime lub mandze, nie jest nagle całkowicie różne od tego, co chce nam przekazać gra. Możecie się teraz zastanawiać, czemu na początku podałeś trzy nazwy dla tego podgatunku, a teraz używasz tylko dwóch. Odpowiedź jest tutaj bardzo prosta. Otóż trzecie słowo odnosi się do pewnej mechaniki, którą animówki mają w sobie zaimplementowaną. Najprościej można by to opisać jako dodatkowy dash, odskok lub szybowanie, które można wykonać naszą postacią w powietrzu. Daje to dodatkowe możliwości podczas walki, jak łatwiejsza zmiana stron, bardzo mocne ataki z powietrza, nowe drogi do wykonywania kombosów i sposoby na szybką ucieczkę, kiedy czujemy, że znajdujemy się w niekorzystnej dla nas sytuacji. Takie są oczywiście główne założenia air dasherów. Konkretne tytuły same w sobie potrafią zaoferować jeszcze bardziej skomplikowane mechaniki, jak chociażby Roman Cancele z Guilty Gear, które pozwalają przerwać animację każdego ataku, dzięki czemu możemy łączyć ciosy, których normalnie nie da się połączyć. Takie bardziej dogłębne omówienie mechanik bardziej pasuje do prezentacji konkretnych tytułów, aniżeli przy próbie zaprezentowania wam, jakie są podgatunki bijatyk.
Najpopularniejszymi przedstawicielami air-dasherów, animówek, anime fighterów to gry z serii Guilty Gear, Persona cztery Arena, My Hero One Justice, Jump Force, Pokken, Kill la Kill, BlazBlue albo chociażby Ultimate Ninja Storm. Skoro już animówki mamy wyjaśnione, to warto powiedzieć kilka słów o podgatunku, który jest ściśle powiązany z poprzedzającym, czyli arenówki, albo jak kto woli, arena fightery. Arenówki są to najczęściej animówki posiadające większość takich mechanik jak długie albo krótkie komba oraz możliwość daszowania w powietrzu. Są one jednak bardzo mało skomplikowane, ponieważ są nastawione na czerpanie jak najwięcej radości przez jak największą grupę osób. Wiecie, ten typ gier, który najczęściej skierowany jest do konkretnego fandomu lub jest nastawiony na przyciąganie do jakiejś serii zupełnie nowy narybek. Więc czemu arenówka to nie animówka? Otóż przez chociażby fakt, że ten rodzaj gier śledzimy z widoku trzecioosobowego. Jest to spowodowane faktem, że walka w nich odbywa się na różnego rodzaju arenach, z różnorakim systemem zniszczeń, które mają potęgować imersję podczas pojedynku. Działa to bardzo pobudzająco na grających albo oglądających, co jest po części celem, z jakim projektowane są takie gry. Najpopularniejszymi przedstawicielami tego gatunku mogą być chociażby Dragon Ball Xenoverse dwa, Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm lub One Piece Burning Blood. Teraz pora na ostatni podgatunek bijatyk, który nie jest jakimś mega super udziwnieniem pokroju progresywnego, wegańskiego, wolnostojącego techno black metalu albo czegoś w tym stylu. Mam tutaj na myśli gry drużynowe. W odróżnieniu od pozostałych podgatunków, gry drużynowe pozwalają na używanie dwóch lub trzech postaci podczas walki. Są to również tytuły, które same w sobie nie stawiają na skomplikowanie ciosów, jakie musimy wykonać. Przynajmniej pod względem inputów oczywiście. Ponieważ jeżeli chodzi o opanowanie kombosów, to bywa różnorodnie. Czasami wymagane jest wręcz perfekcyjne wciskanie tych prostych inputów, a czasami gra sama koryguje wiele naszych błędów, dzięki czemu mamy szansę na wykonywanie tych super długich kombinacji bez poświęcania setek godzin na naukę ich timingu. Najczęściej bijatyka drużynowa jest również animówką dwuwymiarową, co może sprawiać, że zaczniecie się zastanawiać, to w końcu to gra drużynowa, anime fighter czy dwuwymiarowa. W skrócie mówiąc, wszystko po trochu, co daje tym grom coś, co ciężko osiągnąć w innych gatunkach. Prawie natychmiastowe poczucie potęgi. Nawet najprostsze kombosy składające się z prostego maszowania jednego guzika, które nazywane jest autokombosem, sprawia, że wszystko wygląda nieziemsko dobrze, efektownie i w wielu przypadkach bardzo efektywnie.
Największymi przedstawicielami tego podgatunku jest chociażby Dragon Ball FighterZ, BlazBlue Cross Tag Battle albo Marvel versus. Capcom. Mam nadzieję, że ten rozdział rozwiał część waszych problemów z gatunkami bijatyk i będzie dobrą pigułą uzupełniającą poprzedni materiał. Teraz już praktycznie wiecie wszystko, co jest potrzebne, żeby zacząć przygodę ze swojsko zwanymi mordoklepkami. Albo przynajmniej wybrać coś, co może wam się spodobać i ostatecznie okazać się grą, która zje wam prawie wszystkie wolne godziny z waszego życia. Pamiętajcie po prostu, że każdy z tych gatunków może mieszać się z zupełnie innym. Podgatunki bardzo ładnie mieszają się ze sobą, więc raczej nie będzie większego zgryzu między nimi i jakichś takich sprzecznych mechanik, więc teraz już tylko od was zależy, co będziecie chcieli się pakować, tak jak mówiłem przed chwilą.